Wiersz na poniedziałek, czyli zacznij swój tydzień od poezji wybieranej i omawianej przez redaktorkę Pisma. Nazywam się Magdalena Kicińska i zapraszam do słuchania podcastu. Cześć, dobry wieczór, witajcie, dzień dobry w kolejnym wierszu na poniedziałek. W wierszu poniedziałkowo-letnim, wakacyjnym, bo zaczął nam się kolejny wakacyjny miesiąc. Mam nadzieję, że jest dla Was szczodry i że wykorzystujecie ten czas, pełnię tego czasu, tak jak tego Wam teraz najbardziej potrzeba. Ja dzisiaj przychodzę do Was z wierszem z pogranicza, a konkretnie z wierszem z tomu autora z pograniczem w wielu sensach i na wiele sposobów związanym i takim, który pograniczem jest. Ma je w sobie bardzo mocno wyryte i też je twórczo przetwarza. Mam na myśli Krzysztofa Czyżewskiego, poetę, praktyka idei, eseistę i animatora działań międzykulturowych, którego tom wierszy niedawno wyszedł nakładem wydawnictwa A pięć. Krzysztofa Czyżewskiego miałam okazję poznać wiele lat temu w pograniczu, w Ośrodku Sztuk Kultur Narodów w Sejnach i w Krasnogrudzie, która jest niedaleko Sejn i która związana jest z rodziną Czesława Miłosza. Ten dwór na samym pograniczu, bo obok dworu jest przepiękne jezioro, a przez jezioro przechodzi polsko-litewska granica. To jest miejsce niesamowite. Jeżeli macie okazję, żeby w wakacje w tę północno-wschodnią część Polski się wybrać, to zawitajcie i tam czerwony ganek złapie waszą uwagę, a samo to miejsce pełne jest poezji i myślę sobie, że Krzysztof Czyżewski i cała ekipa pogranicza, która tam działa, no nie przypadkowo siebie wybrali, bo myślę, że to i miejsce ich, i oni miejsce, że wybrali się nawzajem, żeby tworzyć tam niesamowite rzeczy teatralnie, muzycznie i literacko. A żeby też przez te rzeczy, czego sama miałam okazję być częścią, nie tylko świadkinią, ale właśnie częścią, dialogować, bo pogranicze to jest nieustający, mam nadzieję, że on nigdy nie ustanie, zwłaszcza dzisiaj, w dzisiejszej sytuacji wydaje mi się to szczególnie ważne. Dialog, rozmowa, wymiana, poznawanie się w różnorodności i szukanie mostów tego, co nas ze sobą łączy, a nie dzieli.
Krzysztof Czyżewski jest też przewodniczącym jury Nagrody Europejskiej Poeta Wolności i też takich wątków właśnie pogranicznych, łączących tych mostów w dialogu międzykulturowym, który dzieje się w poezji, poszukuje i też jako bardzo ważna postać tej nagrody sam jest kreatorem. Zapraszam Was bardzo do tego tomu. Przyznam, że trudno mi było wybrać z niego jeden wiersz, bo chciałam kilka i jeżeli weźmiecie się na wycieczkę w tamte strony, to weźcie też ten tom i czytajcie go właśnie tam, tam gdzie powstawało na pewno wiele z tych wierszy i wtedy w jakiejś takiej pełni możecie się znaleźć. A wiersz, który z tego nowego tomu dla Was wybrałam, zatytułowany jest A co? Jeśli nie ma śmierci bez imienia, bez twarzy, bez serca, jeśli śmierć jest z tobą urodzona, w tobie wykluta, jeśli wasz korzeń podwójny i jej jest, to drugie skrzydło, jeśli żyje w niej twoje światło, może twoja śmierć nie umiera. Może gdy serce ci stanie, ona pójdzie dalej. Może poniesie ze sobą wszystko, co w tobie pokochała. To tyle dzisiaj z pogranicznego wiersza na poniedziałek.
Pismo. Magazyn opinii.